Wybory samorządowe odbędą się 16 listopada. Będą Państwo wybierać burmistrza miasta Gostynina, radnych do Rady Miasta Gostynina, radnych do Rady Powiatu Gostynińskiego i radnych do Sejmiku Województwa Mazowieckiego. Głosować będzie można w godzinach od 7 do 21 w wyznaczonych lokalach wyborczych. Karty do głosowania będą dostosowane do nakładek z alfabetem Braille'a dla osób niewidomych i niedowidzących. Głosujemy, stawiając w kratce obok nazwiska dwie krzyżujące się linie, np. X. W Gostyninie uprawnionych do głosowania jest ponad 15 tysięcy osób, dokładnie 15 468 osób. Miasto zostało podzielone na 15 jednomandatowych okręgów. Okręg numer 1. Ulica Bierzewicka, Brzozowa, Krasickiego, Łąkowa, Płocka, Przemysłowa, Sportowa, Ziejkowa, Zielona. Okręg numer 2. Aleja Księdza Jerzego Popiełuszki, Bema Jana Pawła II. Okręg numer 3. Mickiewicza, Gliniana, Słowackiego, Krótka, Mazowiecka, Nowa, Słoneczna, Spacerowa, Spokojna, Wiosenna. Okręg numer 4. Czapskiego, Małkowskiego, Marii Witek, Honorowych Dawców Krwi, Hubalczyków, Kolejowa, Kraśnica, Gerwatowskiego. Okręg numer 5. Floriańska, Wyszyńskiego, Solidarności, Kujawy, Wojska Polskiego do numeru 30. Okręg numer 6. Armii Krajowej, Kilińskiego, Iwaszkiewicza, Ozdowskiego, Langenfeld, Reja, Spółdzielcza, Zofii Nałkowskiej. Okręg numer 7. Kościuszkowców, Kowalska, Krośniewicka, Rewekanta, Jarmolińskiego, Morenowa, Ostatnia, Biernackiego, Makulińskiego, Treli, Targowa i Szkolna. Okręg numer 8. Mikołajczyka, Browarna, Dybanka, Górna, Kościelna, Kwiatowa, Parkowa, Rynek, Stodulna, Termalna, Zamkowa, Ziemowita i Żabia. Okręg numer 9. 3 Maja, Ogrodowa i Tadeusza Kościuszki. Okręg numer 10. Legionów Polskich, Dmowskiego, Wojska Polskiego od numeru 31. Okręg 11. Gościnna, Sąsiedzka, Wspólna, Zakładowa. Okręg 12. Działkowa, Chopina, Kutnowska, Polna, Moniuszki, Broniewskiego, Wrzosowa. Okręg 13. Norwida, Sienkiewicza, Marcinkowskiego, Jasna, Kolonia, Kopernika, PCK, Sosnowa, Świerkowa, Zacisze. Okręg 14. Akacjowa, Prusa, Jaśminowa, Kasztanowa, Klonowa, Szydłowieckiego, Leśna, Lipowa, Konopnickiej, Wyspiańskiego, Fabiszewskiego, Żeromskiego, Wesoła, Wierzbowa i Żytnia. Okręg 15. 18 stycznia Wilczkowskiego, Kochanowskiego, Jagiellończyka, Święcickiego, Osada Drzewce, Piaskowa, Sadownika, Figielskiego i Zalesie. Okręgi jednomandatowe oznaczają, że mandat zdobywa ten kandydat do Rady Miasta, którego poparła największa liczba wyborców. Jeśli chodzi o wybory do Rady Miasta Gostynina, w 15 okręgach łącznie startuje 98 kandydatów. Karta do głosowania w wyborach do Rady Miasta Gostynina drukowana jest na papierze białym, jest jedną kartą zadrukowaną jednostronnie formatu A4.
Lista kandydatów na radnych umieszczona będzie w jednej kolumnie w kolejności ich numerów, a pod nazwiskiem każdego kandydata umieszczony będzie zapis zgłoszona przez lub zgłoszony przez i dalej skrót nazwy komitetu wyborczego, który zgłosił listę oraz numer listy. I na przykładzie inicjatywy dla Gostynina, na przykład okręg numer 1, wystawionych jest 4 kandydatów. Kandydat inicjatywy dla Gostynina, pan Witold Dalkowski, będzie znajdował się na pozycji trzeciej, a pod jego nazwiskiem będzie napisane zgłoszony przez Komitet Wyborczy Wyborców Inicjatywa dla Gostynina. Na każdej karcie w jej dolnej części umieszczona będzie instrukcja, w jaki sposób głosować i jak zagłosować, żeby głos był ważny. W wyborach do Rady Powiatu Gostynińskiego zostały utworzone 3 okręgi. Miasto Gostynin jest okręgiem numer 1. Do powiatu gostynińskiego wystawionych zostało łącznie 67 kandydatów z 5 list. 20 to numer listy inicjatywy dla Gostynina. Karta do głosowania w wyborach do powiatu drukowana będzie na papierze koloru żółtego. Lista kandydatów na radnych umieszczona będzie w jednej kolumnie. Inicjatywa dla Gostynina również wystawia swoją listę i przedstawia się ona następująco. Pozycja numer 1 Agnieszka Korajczyk-Szyperska. Pozycja numer 2 Roman Augustyniak. Pozycja numer 3 Konrad Wilkanowicz. Pozycja numer 4 Jerzy Paweł Tencer. Pozycja numer 5 Mariola Ledzion. Pozycja 6 Paweł Trojanowski. Pozycja 7 Paweł Dominik Łuczak. Pozycja 8 Marek Suchodolski. Pozycja 9 Edward Czesław Chojnacki. Pozycja 10 Anna Roszak. Pozycja 11 Alicja Bogumiła Lewandowska. Pozycja 12 Agata Andrzejewska. Pozycja 13 Artur Szulwach. Pozycja 14 Kazimierz Majchrzak. Każda lista opatrzona będzie numerem listy oraz skrótem komitetu wyborczego. Podobnie będzie w przypadku listy do Sejmiku Wojewódzkiego, z tą różnicą, że karta wyborcza będzie w kolorze niebieskim. W Gostyninie zostało zgłoszonych 4 kandydatów na burmistrza, w tym moja osoba. Karta do głosowania w wyborach na burmistrza będzie koloru różowego. Nazwiska kandydatów umieszczone będą w kolejności alfabetycznej, a pod każdym nazwiskiem znajdzie się zapis zgłoszony bądź zgłoszona przez i dane komitetu wyborczego. Podam przykład. Pozycja numer 3 Agnieszka Korajczyk-Szyperska, zgłoszona przez KWW Inicjatywa dla Gostynina. W czasie głosowania dostępnych będzie 15 lokali wyborczych. Okręg numer 1 Szkoła Podstawowa numer 3. Okręg numer 2 również Szkoła Podstawowa numer 3. Okręg numer 3 Dom Nauczyciela. Okręg numer 4 Miejskie Przedszkole numer 4. Okręg numer 5 Gimnazjum numer 2. Okręg numer 6 Szkoła Podstawowa numer 1. Okręg numer 7 Zespół Szkół przy ulicy Kowalskiej. Okręg numer 8 Urząd Miasta Parkowa 22. Okręg numer 9 Liceum Ogólnokształcące 3 Maja 15.
Okręg numer 10, Miejskie Przedszkole numer 2. Okręg numer 11, hala sportowa przy Kutnowskiej 7A. Okręg numer 12, Gimnazjum numer 1, Polna 36. Okręg 13, również Gimnazjum numer 1, Polna 36. Okręg 14, Miejskie Centrum Kultury i okręg numer 15, również Miejskie Centrum Kultury. Na terenie miasta Gostynina dostępne będą 4 lokale dostosowane dla osób niepełnosprawnych. W Szkole Podstawowej nr 3, Miejskim Przedszkolu nr 4, w Urzędzie Miasta przy ulicy Parkowej 22, a także w hali sportowej MOSiR przy Kutnowskiej 7A. W najbliższych wyborach otrzymacie Państwo 4 karty do głosowania. Kartę różową, kartę białą, kartę żółtą i kartę niebieską. Aby głos był ważny, należy zagłosować tylko na jednego kandydata z każdej listy. Zachęcam Państwa bardzo serdecznie do udziału w wyborach 16 listopada, ponieważ liczy się każdy głos.